Czy wiesz, że zmęczenie nie musi być naturalną częścią starzenia się? Wielu seniorów uważa, że brak energii, osłabienie sił fizycznych i spadek motywacji to po prostu nieuniknione efekty upływu lat. Jednak coraz więcej badań potwierdza, że odpowiednia suplementacja może diametralnie zmienić codzienne samopoczucie. To nie magia, to nauka stojąca za skutecznym działaniem silnych witamin, które wspierają organizm od wewnątrz. Nie musisz już godzić się na zmęczenie o poranku czy brak sił na spacer z wnukami. Czas odzyskać kontrolę nad swoim ciałem i zdrowiem. Witaminy odgrywają kluczową rolę w każdym etapie życia, ale to właśnie w dojrzałym wieku ich znaczenie staje się szczególnie istotne. Organizm seniora potrzebuje więcej wsparcia, by utrzymać odporność, wydolność i dobre samopoczucie psychiczne. Niedobory witamin z grupy B, witaminy D czy magnezu mogą powodować nie tylko brak energii, ale też zaburzenia snu, bóle mięśni i problemy z pamięcią. Dlatego tak ważne jest, by codzienna suplementacja była przemyślana i dostosowana do indywidualnych potrzeb. Silne formuły witaminowe dla osób starszych to nie chwilowa moda, ale efekt wieloletnich badań i testów klinicznych. Zawarte w nich składniki działają synergicznie, co oznacza, że wspomagają się nawzajem, potęgując swoje dobroczynne działanie. Dzięki temu możliwe jest nie tylko wsparcie układu odpornościowego, ale również poprawa metabolizmu, zwiększenie wydolności fizycznej oraz opóźnienie procesów starzenia. To jak codzienna porcja naturalnej siły, która dodaje energii, gdy organizm tego najbardziej potrzebuje. Dbanie o zdrowie po 60 nie musi być skomplikowane ani kosztowne. Kluczem jest konsekwencja i mądre wybory, takie jak wprowadzenie do codziennej rutyny odpowiednich suplementów. W połączeniu z lekką aktywnością fizyczną, zdrową dietą i nawodnieniem silne witaminy mogą znacząco podnieść jakość życia. Nie chodzi tu tylko o dłuższe życie. Chodzi o życie pełne pasji, energii i radości z każdej chwili. Seniorze, nie czekaj. Twoje zdrowie zasługuje na najlepsze wsparcie każdego dnia. Witaminy, które wspierają Twoją codzienną energię. Wielu z nas, zwłaszcza w dojrzałym wieku, zmaga się z problemem braku energii. Codzienne zmęczenie, brak witalności i motywacji do działania mogą stać się przeszkodą w czerpaniu radości z życia. Na szczęście odpowiednia suplementacja witaminowa może pomóc w odzyskaniu sił witalnych, poprawie nastroju i ogólnego samopoczucia. Witaminy są kluczowe w wielu procesach biochemicznych zachodzących w organizmach, dlatego warto poznać te, które mają szczególne znaczenie w walce z chronicznym zmęczeniem. Witamina B12 – klucz do energetycznego przebudzenia. Witamina B12 to jedna z najważniejszych witamin dla osób, które chcą poczuć się pełne energii. Niedobór tej witaminy może prowadzić do osłabienia organizmu, a także problemów z pamięcią i koncentracją. B12 odgrywa kluczową rolę w produkcji czerwonych krwinek, które odpowiadają za transport tlenu do komórek ciała. Bez wystarczającej ilości witaminy B12 zmęczenie Staje się stałym towarzyszem dnia. Dlatego suplementacja B12 jest niezbędna, szczególnie dla osób starszych, które mogą mieć trudności z jej wchłanianiem. Witamina D nie tylko dla kości, ale i dla energii. Witamina D to kolejna niezbędna substancja dla seniorów, która pomaga nie tylko w utrzymaniu zdrowych kości, ale także w poprawie ogólnej witalności. Często zapominamy, że witamina D ma ogromny wpływ na nasze samopoczucie i poziom energii. Niedobór tej witaminy może prowadzić do uczucia osłabienia, depresji, a także problemów z układem odpornościowym. Słońce jest naturalnym źródłem witaminy D, ale wiele osób, szczególnie zimą, boryka się z jej niedoborem. W takim przypadku suplementacja staje się kluczowa. Witamina C, naturalny zastrzyk energii. Witamina C jest powszechnie znana z właściwości wzmacniających odporność, ale jej rola w utrzymaniu wysokiego poziomu energii jest często niedoceniana. Witamina ta wspiera produkcję kolagenu, poprawiając elastyczność skóry i stawów, ale także wspomaga metabolizm energetyczny organizmu. Regularne spożywanie witaminy C pomaga w redukcji zmęczenia, przyspiesza regenerację po wysiłku i poprawia ogólną wydolność. To jeden z najsilniejszych naturalnych antyoksydantów, który zapobiega uszkodzeniom komórek i przeciwdziała zmniejszeniu energii. Magnez, minerał, który wyzwala energię. Magnez jest minerałem, który ma ogromny wpływ na naszą energię. Uczucie zmęczenia i wyczerpania może być spowodowane niedoborem tego minerału, ponieważ magnez jest niezbędny do prawidłowego funkcjonowania mięśni i układu nerwowego. Działa jak naturalny regulator energii w organizmach, zmniejszając napięcie mięśniowe, poprawiając nastrój i wspomagając regenerację. Niedobory magnezu mogą prowadzić do bezsenności, skurczów mięśniowych i ogólnego uczucia osłabienia. Wprowadzenie magnezu do diety lub jego suplementacja może w znacznym stopniu poprawić codzienną witalność. Żelazo dla lepszej cyrkulacji energii. Żelazo to minerał, który odgrywa kluczową rolę w zapewnianiu energii, szczególnie poprzez poprawę transportu tlenu we krwi. Osoby z niedoborem żelaza często doświadczają chronicznego zmęczenia, osłabienia, zawrotów głowy, a także problemów z koncentracją. Niedobór tego minerału prowadzi do anemii, czyli stanu, w którym liczba czerwonych krwinek w organizmie jest zbyt mała, by prawidłowo dostarczać tlen do tkanek i narządów. Żelazo jest niezbędne do utrzymania wysokiego poziomu energii, dlatego warto zadbać o jego odpowiednią ilość w diecie, szczególnie w połączeniu z witaminą C, która wspomaga jego wchłanianie. Witamina E – wsparcie dla organizmu i umysłu. Witamina E jest silnym antyoksydantem, który pomaga chronić komórki organizmu przed stresem oksydacyjnym i uszkodzeniami. Oprócz swoich właściwości ochronnych, witamina E wspomaga również poprawę wydolności fizycznej i psychicznej. Regularne spożywanie tej witaminy przyczynia się do zmniejszenia uczucia zmęczenia i wyczerpania. Witamina E Działa na poziomie komórkowym, przyczyniając się do lepszego wykorzystania energii i poprawy funkcji mózgu. Dlatego warto zadbać o jej obecność w diecie, aby zwiększyć zarówno fizyczną, jak i mentalną witalność. Podsumowanie. Witaminy na energię to fundament zdrowia. Witaminy i minerały odgrywają niezastąpioną rolę w utrzymaniu energii i siły witalnej organizmu. Wprowadzenie odpowiednich suplementów witaminowych do diety to kluczowy krok w walce z chronicznym zmęczeniem i osłabieniem. Zwiększenie poziomu witaminy B12, witaminy D, magnezu, żelaza oraz innych niezbędnych składników pomoże odzyskać energię, poprawić wydolność organizmu i przywrócić równowagę w ciele i umyśle. Dbałość o te elementy to inwestycja w zdrowie, która zwróci się w postaci lepszego samopoczucia, większej motywacji i pełnej radości z codziennego życia. Układ odpornościowy to twoja pierwsza linia obrony przed chorobami. Każdego dnia nasze ciało narażone jest na działanie wirusów, bakterii i toksyn. Układ odpornościowy działa jak strażnik, który chroni nas przed infekcjami i stanami zapalnymi. Aby działał prawidłowo, potrzebuje wsparcia, zwłaszcza w okresach osłabienia, stresu czy zmian pogodowych. Witaminy odgrywają kluczową rolę w utrzymaniu jego siły i reaktywności. Odpowiednia suplementacja może wzmocnić organizm i uczynić go bardziej odpornym na zagrożenia zewnętrzne. Witamina C. Tarcza przeciwko infekcjom. Witamina C to najbardziej znany sprzymierzeniec odporności. Działa jako silny antyoksydant, chroniąc komórki przed uszkodzeniami i wspomagając produkcję białych krwinek, które zwalczają infekcje. Regularne jej spożywanie skraca czas trwania przeziębienia i zmniejsza jego intensywność. Dodatkowo witamina C wspiera gojenie się ran i poprawia przyswajanie żelaza, co także wpływa na odporność. Jest obecna w wielu owocach, ale w razie potrzeby warto sięgnąć po suplementację. Witamina D, obrońca układu immunologicznego. Choć witamina D kojarzona jest głównie z kośćmi, jej wpływ na odporność jest równie istotny. Badania pokazują, że osoby z niedoborem tej witaminy częściej zapadają na infekcje dróg oddechowych. Witamina D wspiera aktywację komórek odpornościowych, takich jak limfocyty T, które są niezbędne do walki z patogenami. Szczególnie w okresie jesienno-zimowym warto kontrolować jej poziom i w razie potrzeby go uzupełniać. Naturalnym źródłem jest słońce, ale suplementy są niezastąpione w okresach jego braku. Witamina A, regeneracja i ochrona. Witamina A wspomaga regenerację błon śluzowych, które stanowią fizyczną barierę ochronną przed patogenami. Jest niezbędna dla prawidłowego funkcjonowania komórek odpornościowych, szczególnie w układzie oddechowym i pokarmowym. Jej niedobór osłabia organizm i zwiększa podatność na infekcje. Znajduje się m.in. w marchwi, słodkich ziemniakach, wątróbce i jajach, ale może być też suplementowana. Witamina A działa też przeciwzapalnie, wspomagając równowagę w reakcji odpornościowej. Witamina E – strażnik komórek odpornościowych. Witamina E to silny antyoksydant, który wspiera komórki odpornościowe w walce z wolnymi rodnikami, chroni błony komórkowe i pomaga zachować ich integralność, co jest kluczowe dla skutecznej odpowiedzi immunologicznej. Regularna suplementacja witaminą E może pomóc w zachowaniu młodości układu odpornościowego, szczególnie u osób starszych. Dodatkowo wspiera działanie witaminy C i selenu, tworząc silne trio ochronne. Znajdziemy ją m.in. w orzechach, olejach roślinnych i nasionach. Witamina B6 – cichy bohater odporności. Witamina B6 odgrywa mniej oczywistą, ale bardzo ważną rolę w odporności. Wspomaga produkcję przeciwciał i wpływa na komunikację między komórkami układu immunologicznego. Jej niedobór może prowadzić do osłabienia reakcji obronnych organizmu i zwiększonej podatności na infekcje. Występuje naturalnie w bananach, kurczaku, rybach i ziemniakach, ale często jest także składnikiem kompleksów witaminowych. Dzięki niej organizm szybciej reaguje na zagrożenia i łatwiej się regeneruje po chorobie. Kwas foliowy i witamina B12 – duet dla odporności. Obie te witaminy wspierają produkcję komórek krwi, w tym białych krwinek, które są kluczowe w systemie obronnym organizmu. Niedobory mogą prowadzić do spadku odporności i większej podatności na infekcje wirusowe oraz bakteryjne. Kwas foliowy i B12 są szczególnie ważne u osób starszych, u których wchłanianie składników odżywczych bywa osłabione. Suplementacja powinna być regularna i dostosowana do indywidualnych potrzeb. Wspólnie tworzą solidny fundament dla silnej i sprawnie działającej odporności. Podsumowanie: moc odporności zaczyna się od wewnątrz. Zadbany układ odpornościowy to najlepsza ochrona przed chorobami i przewlekłym zmęczeniem. Witaminy odgrywają kluczową rolę w jego wspieraniu, dlatego warto włączyć je do codziennej rutyny. Suplementacja dostosowana do wieku, stylu życia i sezonu potrafi zdziałać cuda dla zdrowia. W połączeniu z odpowiednią dietą, ruchem i snem, witaminy mogą stać się Twoim codziennym sprzymierzeńcem. Nie czekaj na pierwsze objawy osłabienia. Działaj profilaktycznie, budując odporność od podstaw. Zdrowe kości to fundament długiego i aktywnego życia. Z wiekiem nasze kości stają się coraz bardziej podatne na osłabienie, złamania i choroby takie jak osteoporoza. Jednak wiele osób nie zdaje sobie sprawy, jak ogromny wpływ na ich kondycję mają witaminy. To właśnie one wspierają wchłanianie minerałów takich jak wapń i fosfor oraz regulują procesy odbudowy tkanki kostnej. Zaniedbanie odpowiedniej suplementacji może prowadzić do powolnej, ale postępującej utraty masy kostnej. Dlatego warto zrozumieć, które witaminy są niezbędne dla zachowania mocnych i zdrowych kości. Witamina D – strażnik wapnia w organizmie. Witamina D to najważniejsza witamina dla zdrowia kości, ponieważ odpowiada za wchłanianie wapnia z przewodu pokarmowego. Bez jej obecności nawet dieta bogata w ten minerał nie przyniesie oczekiwanych rezultatów. Niedobór witaminy D prowadzi do krzywicy u dzieci i osteomalacji u dorosłych, czyli zmiękczenia kości. Naturalnym źródłem witaminy D jest światło słoneczne, ale w okresach jesienno-zimowych jej suplementacja staje się koniecznością. Dzięki niej wapń trafia tam, gdzie powinien, do kości, a nie do naczyń krwionośnych. Witamina K2 – kierownik wapnia. Choć mniej znana, witamina K2 odgrywa kluczową rolę w dystrybucji wapnia w organizmie. To ona decyduje, by wapń osadzał się w kościach i zębach, a nie w tętnicach, gdzie może prowadzić do miażdżycy. W połączeniu z witaminą D tworzy idealny duet, wspierający mineralizację kości. Witamina K2 aktywuje białka odpowiedzialne za wiązanie wapnia w macierzy kostnej. Jej niedobory mogą przyspieszać procesy demineralizacji, co zwiększa ryzyko złamań nawet przy drobnych urazach. Dobrze przemyślana suplementacja obu tych witamin jest więc kluczowa. Witamina C nie tylko odporność, ale i kolagen. Witamina C jest znana z działania wzmacniającego odporność, ale ma również ogromne znaczenie dla kości. Uczestniczy w syntezie kolagenu, białka, które stanowi strukturę nośną kości, ścięgien i chrząstek. Bez odpowiedniej ilości kolagenu kości stają się kruche, a ich regeneracja wolniejsza. Witamina C działa również jako silny antyoksydant, chroniąc komórki kostne przed stresem oksydacyjnym. Regularne jej spożywanie wpływa pozytywnie na elastyczność i sprężystość układu kostnego, co zmniejsza ryzyko kontuzji. Witamina A. Równowaga między wzrostem a rozpadem kości. Witamina A pełni dwojaką funkcję. Wspiera wzrost komórek kościotwórczych, ale w nadmiarze może prowadzić do ich nadmiernego rozpadu. Dlatego ważne jest, aby zachować równowagę w jej spożyciu. W odpowiednich dawkach pomaga w utrzymaniu zdrowych komórek kości i wspiera procesy regeneracyjne. Jest szczególnie istotna w okresach intensywnej przebudowy kości, np. po złamaniach czy w okresie menopauzy. Występuje w produktach takich jak wątróbka, marchew, masło czy jaja, ale suplementację warto skonsultować z lekarzem. Witamina B12. Wsparcie dla szpiku kostnego. Witamina B12 jest niezbędna dla prawidłowego funkcjonowania szpiku kostnego, który produkuje czerwone krwinki. Choć często kojarzona z energią i układem nerwowym, jej rola w zdrowiu kości jest równie istotna. Badania pokazują, że niedobór B12 może zwiększać ryzyko złamań, zwłaszcza u osób starszych. Witamina ta wspiera również metabolizm kostny i procesy regeneracji. Szczególnie narażeni na jej niedobór są weganie i osoby z zaburzeniami wchłaniania. W ich przypadku suplementacja jest konieczna. Magnez – mineralna baza pod kości. Choć nie jest witaminą, magnez współdziała z wieloma witaminami w procesie budowy i wzmacniania kości, wspiera działanie witaminy D, bierze udział w produkcji białek kostnych i pomaga utrzymać równowagę wapniowo-fosforanową. Niedobór magnezu może prowadzić do zaburzeń mineralizacji kości i zwiększonej łamliwości. Znajdziemy go w orzechach, nasionach, pełnoziarnistych produktach i warzywach liściastych. Jego obecność jest nieodzowna dla utrzymania gęstości mineralnej kości przez całe życie. Podsumowanie: mocne kości wymagają wsparcia witaminowego. Utrzymanie zdrowych kości to nie tylko kwestia wapnia, to złożony proces, w którym biorą udział witaminy D, K2, C, A, B12 i minerały jak magnez. Ich odpowiednie stężenia w organizmie pozwalają na skuteczne przyswajanie i wykorzystanie składników mineralnych. Bez tego kości tracą na gęstości, elastyczności i stają się podatne na urazy. Regularna suplementacja, zbilansowana dieta i aktywność fizyczna to filary zdrowia kostnego. Im wcześniej zaczniemy wspierać nasze kości, tym dłużej będą one służyć nam bez bólu i ograniczeń. Zdrowy mózg to nie tylko sprawność umysłowa, ale ochrona na całe życie. W miarę starzenia się organizmu mózg staje się szczególnie podatny na uszkodzenia, stres oksydacyjny i stany zapalne. Choroby neurodegeneracyjne takie jak Alzheimer, Parkinson czy demencja rozwijają się powoli, często latami bez widocznych objawów. Coraz więcej badań potwierdza, że odpowiednia suplementacja witaminami może opóźnić lub nawet zapobiec tym procesom. To nie tylko kwestia pamięci, to ochrona tożsamości, emocji i zdolności do życia w pełni. Witaminy wspierają neurony, poprawiają krążenie mózgowe i chronią komórki nerwowe przed degeneracją. Witamina B12 ochrona mieliny i pamięci. Witamina B12 jest absolutnie kluczowa dla funkcjonowania układu nerwowego. Wspomaga tworzenie osłonki mielinowej, która chroni włókna nerwowe i zapewnia szybkie przesyłanie impulsów między komórkami. Jej niedobór prowadzi do problemów z pamięcią, koncentracją, a w dłuższej perspektywie do uszkodzeń neurologicznych. U osób starszych absorpcja B12 z pożywienia bywa ograniczona, dlatego suplementacja często staje się koniecznością. Chroniąc struktury mózgu, B12 działa jak tarcza przeciwko wczesnym objawom demencji. Witamina D – światło dla mózgu. Nie bez powodu witamina D nazywana jest witaminą słońca. Jej niedobór jest ściśle powiązany z depresją, spadkiem funkcji poznawczych i ryzykiem chorób neurodegeneracyjnych. Witamina D wspiera produkcję neuroprzekaźników oraz reguluje odpowiedź zapalną w mózgu, co jest kluczowe w prewencji chorób takich jak Alzheimer. Ma także wpływ na plastyczność mózgu, zdolność do tworzenia nowych połączeń neuronowych. Osoby z niskim poziomem tej witaminy częściej wykazują objawy pogorszenia nastroju i funkcji umysłowych. Witaminy z grupy B – wsparcie dla procesów poznawczych. Witaminy B6, B9, kwas foliowy i B12 tworzą razem potężny kompleks wspierający zdrowie mózgu. Regulują poziom homocysteiny, aminokwasu, którego nadmiar zwiększa ryzyko uszkodzeń naczyń mózgowych i rozwoju demencji. B6 i B9 są również niezbędne do produkcji serotoniny i dopaminy, hormonów odpowiedzialnych za dobre samopoczucie i motywację. Ich regularne spożycie poprawia pamięć, koncentrację oraz spowalnia procesy starzenia komórek nerwowych. To fundament profilaktyki neurodegeneracyjnej. Witamina E. Antyoksydacyjna ochrona neuronów. Witamina E to silny przeciwutleniacz, który chroni błony komórkowe neuronów przed uszkodzeniami oksydacyjnymi. Wolne rodniki są jedną z głównych przyczyn degradacji komórek mózgowych, a witamina E skutecznie je neutralizuje. Jej obecność wspiera integralność struktur mózgu Poprawia pamięć oraz zmniejsza ryzyko chorób takich jak Alzheimer. Co więcej, witamina E wspomaga działanie innych witamin, takich jak C i A, tworząc pełny system obrony mózgu. Jej źródła to m.in. orzechy, oleje roślinne i zielone warzywa liściaste. Witamina C. Więcej niż odporność. Chociaż znana głównie jako wsparcie dla układu odpornościowego, witamina C odgrywa istotną rolę również w funkcjonowaniu mózgu. Uczestniczy w syntezie neuroprzekaźników, takich jak dopamina i noradrenalina, oraz chroni komórki nerwowe przed stresem oksydacyjnym. Ponadto wspiera przepływ krwi w mózgu, co wpływa na koncentrację i jasność umysłu. Jej niedobór może prowadzić do spadku energii psychicznej, osłabienia pamięci i pogorszenia nastroju. Regularna suplementacja pomaga zachować świeżość umysłu przez długie lata. Kwasy tłuszczowe omega-3, niezbędne dla struktury mózgu. Choć nie są witaminami, kwasy tłuszczowe omega-3, szczególnie DHA, są kluczowe dla budowy błon komórkowych neuronów. Ich niedobór wpływa negatywnie na pamięć, nastrój i zdolność uczenia się. Suplementacja omega-3 zmniejsza stan zapalny w mózgu i może opóźniać degeneracyjne procesy w chorobach takich jak Alzheimer czy Parkinson. Ich działanie wspomaga efektywność witamin i tworzy z nimi synergiczne połączenie dla zdrowia mózgu. Tłuste ryby morskie, siemię lniane i olej z alg to ich najlepsze źródła. Podsumowanie. Mózg potrzebuje witamin tak samo jak serce czy kości. Dobre funkcjonowanie mózgu nie jest dziełem przypadku, ale wynikiem świadomych decyzji zdrowotnych. Witaminy z grupy B, D, E i C wraz z kwasami omega-3 tworzą fundament profilaktyki neurologicznej. Ich regularne przyjmowanie może spowolnić procesy starzenia, poprawić pamięć i uchronić przed poważnymi chorobami neurodegeneracyjnymi. Suplementacja to nie tylko forma leczenia, ale przede wszystkim codzienna inwestycja w sprawność umysłową i niezależność. Dbając o mózg, dbasz o przyszłość swojej świadomości i jakości życia. Zdrowie mózgu to inwestycja, którą zaczynamy od dziś. Nie jutro, nie za rok, ale teraz. Witaminy to nie cudowne leki, ale potężni sprzymierzeńcy, którzy wspierają Twój umysł każdego dnia. Im wcześniej zadbasz o swoje neurony, tym dłużej będą Ci służyć z pełną mocą. Pamiętaj, profilaktyka to najlepsza forma leczenia, zwłaszcza jeśli chodzi o choroby neurodegeneracyjne, które przez długi czas rozwijają się w ciszy. Jeśli zależy Ci na dalszych materiałach o zdrowiu, mózgu, diecie i odporności, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych wartościowych treści, które mogą realnie poprawić jakość Twojego życia. Nowe filmy pojawiają się regularnie, a każdy z nich to krok w stronę lepszego samopoczucia i dłuższej sprawności umysłowej. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, kliknij łapkę w górę. To dla nas sygnał, że warto tworzyć więcej takich treści. Twój jeden gest oznacza dla nas ogromne wsparcie, a dla algorytmu YouTube to znak, by pokazać ten film kolejnym osobom, które mogą go potrzebować. Na koniec napisz w komentarzu, czy już stosujesz jakieś witaminy wspierające pracę mózgu, albo które z nich planujesz wprowadzić po obejrzeniu tego filmu. Podziel się swoimi doświadczeniami, pytaniami lub obawami. Czy warto inwestować w witaminy dla zdrowia psychicznego? Czekamy na Twój głos pod filmem.